Barbara Święta o górnikach pamięta. Na szczęście nie tylko ona. Pamięta o nich także szykujący się do prezydenckiej szychty Karol Nawrocki. Przeciwnicy fedrują pod nim i kopią, co tylko pokazuje, że to ten kandydat zajmuje miejsce na przodku. Ekspres Plus, Rafał Patyra. Zwiększamy wydobycie informacji.
Dziś Barbórka, a to oznacza, że Karol Nawrocki odwiedził górników. Obywatelski kandydat na prezydenta mocno wspiera także rodziców protestujących kolejny dzień przeciwko planowanej seksualizacji ich dzieci w szkołach. Mocne nerwy musieli mieć mieszkańcy Szczecina ewakuowani ze względu na neutralizację bomby lotniczej z czasów drugiej wojny światowej. Pracę musiały przerwać także komisariat policji i market. Udana akcja policjantów C B S P z Bielska-Białej. Zlikwidowali oni działające w Pyskowicach w Śląskiem laboratorium produkujące bardzo groźny narkotyk klefedron. Przejęli oni narkotyki wartości kilku milionów złotych. Zabici i ranni oraz zniszczone pociągi i samochody. Tak kończy się wjeżdżanie na przejazdy kolejowe na czerwonym świetle lub przy zamkniętych szlabanach. Jak przeżyć? Zachować spokój i wyłamać rogatki.
Prekampania dwóch prędkości i różnych wartości. Z jednej strony Karol Nawrocki, który przy okazji Barbórki odwiedził górników, solidaryzując się z podkopywaną przez rząd branżą. Z drugiej strony Rafał Trzaskowski, który za węglem na Śląsk nie pojechał. Wolał wybrać się w krótką podróż na targ pod Warszawą.
Katowickie osiedle Nikiszowiec. Tradycji stało się zadość i na długo przed wschodem słońca mieszkańców obudziła górnicza orkiestra Dęta. Świętujących Barbórkę górników jako jedyny kandydat na prezydenta odwiedził Karol Nawrocki.
Rozpocznę od życzeń dla wszystkich górników w dniu ich święta, w dniu świętej Barbary, za ciężką pracę, za ten trud codziennej pracy. Życzę polskim górnikom, drodzy Państwo, aby mieli tyle samo wyjazdów, co zjazdów.
Karol Nawrocki wysłuchał górników i zwrócił się wprost do obecnie rządzących.
Ta ochrona środowiska nie może odbywać się kosztem polskich górników, polskich kopalń i polskiej całej gospodarki i ekonomii państwa polskiego, a takie zapisy niesie niestety w sobie Zielony Ład.
Ekipa Tuska widzi wsparcie Polaków dla Karola Nawrockiego i próbuje go atakować. Dariusz Joński, Michał Szczerba i Krzysztof Brejza przygotowali raport mający go pogrążyć, ale nawet we własnej partii podchodzą do niego z dystansem.
Pilne! Raport o Nawrockim będzie szybko przez Platformę wygaszany, bo ludzie z P O dawali tym gościom, z którymi się fotografował Nawrocki, kasę.
Sam Karol Nawrocki broni uczniów polskich szkół przed planowaną przez rząd seksualizacją.
Precz ręce od naszych dzieci!
Przeciwko niej protestowali także przed rzeszowskim kuratorium rodzice i nauczyciele.
To jest edukacja permisywna, to jest edukacja, która demoralizuje, a wcale nie uczy, która zbyt wcześnie rozbudza seksualność dzieci.
Dlatego bronimy polskich dzieci i nie chcemy przede wszystkim, żeby ten przedmiot w tak sposób perfidny wprowadzany był obowiązkowy.
Edukacja zdrowotna wprowadzająca między innymi zajęcia z masturbacji ma zastąpić dotychczasowe zajęcia z przystosowania do życia w rodzinie.
Teraz historia, która podwójnie dała się we znaki mieszkańcom Szczecina. Służby przeprowadziły ewakuację okolic ulicy Dębogórskiej, gdzie odnaleziono pocisk z czasów drugiej wojny światowej. Ale podczas usuwania niewybuchu zlokalizowano kolejną bombę.
Drugi niewybuch znaleziono kilkaset metrów dalej podczas prac przy hali produkcyjnej. Obecne na miejscu służby podjęły się więc usunięcia także tego znaleziska. Była to brytyjska bomba o wadze kilkunastu kilogramów. Podczas pracy saperów konieczne było wstrzymanie ruchu na okolicznych ulicach. Oba pociski zostały bezpiecznie usunięte i zostaną zneutralizowane na poligonie. Po godzinie przywrócono ruch, a mieszkańcy mogli wrócić do domów. Policjanci z C B S P z Bielska-Białej zlikwidowali fabrykę bardzo groźnego narkotyku klefedronu. Laboratorium mieściło się w Pyskowicach w Śląskiem. Podczas akcji funkcjonariusze zabezpieczyli blisko sto osiemdziesiąt pięć kilogramów narkotyku o czarnorynkowej wartości około dziewięciu milionów złotych. Śledczy na gorącym uczynku zatrzymali dwie osoby. Decyzją sądu narkotykowy duet Święta Bożego Narodzenia spędzi za kratami aresztu. Jak widać, przejazdy kolejowe są miejscami szczególnego ryzyka. Kiedy samochód zatrzyma się między szlabanami, liczy się każda sekunda. W takiej sytuacji nie należy panikować, trzeba zachować zimną krew i wyłamać rogatki. Tak, tak, polskie prawo zezwala na wyłamanie rogatek w sytuacji zagrożenia ludzkiego życia lub zdrowia. Tak może być na przykład, gdy pojazd utknął między zamkniętymi zaporami w wyniku awarii. Tak też powinni zrobić niesforni kierowcy wjeżdżający na przejazd kolejowy na czerwonym świetle. Rogatki zostały zaprojektowane tak, by łatwo się łamały przy uderzeniu, a koszt naprawy jest niewielki w porównaniu z utratą życia.
Kto Boga temu zabroni? W plusie pokażemy choinkę zbudowaną ze złotych monet. Tej to dopiero trzeba pilnować. Zdradzimy także, w jakiej przyprawie zakochali się ostatnio Europejczycy. Odpowiedź może zaskakiwać. Jedziemy dalej, na ostro.
Amerykańscy naukowcy stworzyli tymczasowy tatuaż, który lekarze będą drukować na skórze głowy. Posłuży on do monitorowania fal mózgowych podczas badania czynności mózgu. W styczniu rozpoczną się eliminacje na żywo do Festiwalu Piosenki Dziecięcej i Młodzieżowej Konin dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zgłoszenia tylko do końca roku. Warto się pospieszyć. W Międzynarodowy Dzień Geparda nasz reporter sprawdził, co o tym dzikim kocie sądzą Polacy. Zrobił to w tempie ekspresowym, ale czy szybszym od geparda?
Od teraz analiza fal mózgowych będzie szybsza i wygodniejsza. Kto rozhuśta te fale? Oczywiście amerykańscy surferzy, znaczy naukowcy z Uniwersytetu Teksańskiego w Austin. Opracowali nową technologię mającą zastąpić stosowane w neurologii badanie E E G.
Tradycyjne E E G pomaga diagnozować na przykład epilepsję, guzy i urazy mózgu. W to miejsce badacze proponują specjalny atrament. Nanosi się go na skórę głowy jak tatuaż. Dzięki właściwościom przewodzącym tuszu taki tymczasowy wzór może odbierać wysokiej jakości fale mózgowe. Obecnie stosowane badanie jest skuteczne, ale proces często okazuje się być czasochłonny i niewygodny dla pacjentów. Dzięki nowemu rozwiązaniu możliwe staje się zastąpienie całego oprzyrządowania, diod, kabli i drucików tymczasowym, oryginalnym wzorem na skórze. E-tatuaże potrafią monitorować także inne funkcje organizmu, na przykład rytm serca, aktywność mięśni i temperaturę skóry. Prawdziwa e-rewolucja. Mieszkańcy państw Unii Europejskiej coraz chętniej kupują orientalne aromaty. Imbir stał się w ubiegłym roku najchętniej importowaną do wspólnoty przyprawą, wynika z właśnie opublikowanych przez Eurostat danych. Na podium znalazły się także papryka i pieprz. Nieco dalej w zestawieniu uplasowała się kurkuma i cynamon. Ciekawe, która przyprawa króluje na unijnych stołach w tym roku? Może szafran? Tego dowiemy się za rok. Choć ceny przeciętnego świątecznego drzewka idą regularnie w górę, to niektóre choinki kosztują prawdziwą fortunę. Ta z niemieckiego Monachium jest piękna i niejednemu na jej widok aż zaświecą się oczy. Nie pachnie jednak lasem, bo jest cała ze złota, a w zasadzie z dwa tysiące dwudziestu czterech złotych monet wartych ponad pięć milionów euro. Nie ma co się dziwić, że drzewka strzegą ochroniarze. Chociaż sama wielkość złotej choinki uniemożliwia wyjście z nią niepostrzeżenie z budynku i przyjmijmy to za złotą zasadę.
Są szybkie, prawie jak Ekspres Republiki, a przy okazji zwinne, prawie jak nasi reporterzy. Gepardy obchodzą dziś swoje święto. Mateusz Nowak to też nie zły kot, bo niewiele myśląc rzucił gepardowi biegowe wyzwanie i zamierza pogonić mu kota. No, zobaczymy.
Teraz biegnę z prędkością około dwunastu kilometrów na godzinę. Całkiem przyzwoicie jak na normalnego śmiertelnika. I trudno mi sobie wyobrazić, że taki gepard na przykład może biec dziesięć razy szybciej. A, i w trzy sekundy do setki. To co? Rura.
Ale prędzej niż ja geparda, to mnie dogoni zadyszka. A gepard to już pewnie z pół kilometra dalej. W końcu to najszybsze lądowe zwierzę.
W czasie biegu większość czasu spędza w powietrzu, niż dotykając poziomu gruntu. Także są to takie długie skoki, które mogą być długości nawet siedmiu metrów.
Fragment takiego gepardziego sprintu mieli okazję podziwiać odwiedzający ogród zoologiczny w San Diego. Całkiem szybki. Na tyle szybki, że zaaranżowali wyścig geparda z Formułą E.
Jak widać na początku był nawet z przodu, ale później geparda pokonało dwieście siedemdziesiąt koni. Mechanicznych oczywiście, choć za samo podejście do rywalizacji należy się szacunek. Gepardy na wolności żyją około ośmiu lat.
Młode mają nieco inne umaszczenie niż dorosłe osobniki, bo one są takie bardziej piaskowo-ziemiste w ciemne ciapki, co jest uwarunkowane tym, że samica, kiedy idzie polować, zostawia młode bez opieki.
A taty w pobliżu nie ma, bo mama wychowuje dzieci sama. Gepardy podobno są samotnikami. Podobno. Ale jak widać za młodu do innych zwierzaków lgną.
We want them to be able to run and play.
Łączymy nasze samotne gepardy z psami. Chcemy, żeby mogły biegać, bawić się i ćwiczyć zachowania charakterystyczne dla młodych zwierząt.
W całym tym gepardzim zauroczeniu pamiętajmy, że gepard to łowca i drapieżnik.
Gepardy są dużymi kotami, o tym nie wolno zapominać. Są to zwierzęta niebezpieczne.
No są, bez dwóch zdań. Do gepardów więc z dystansem. Tylko jak zachować dystans przy takim słodziaku?
Trudna sprawa. To opowieść o sile ducha i podążaniu za marzeniami. A tym największym marzeniem tytułowego bohatera musicalu Dzielny Głębinek jest zobaczyć niebo i poczuć promienie słońca. Spektakl ponownie pokaże w ten weekend Warszawski Teatr Muzyczny Roma.
Kiedy czujesz, że cały świat
Musical powstał na podstawie książki dla dzieci The Journey of the Noble Gnarble. Główny bohater, Głębinek, wyrusza w niebezpieczną, pełną przygód podróż z dna oceanu na powierzchnię. Ale droga do zaspokojenia swojej ciekawości światem i spełnienia marzeń nie będzie prosta, bo nie każdy, kogo pozna, zostanie jego przyjacielem. Sztukę o Głębinku wystawiono już w ponad trzystu teatrach na całym świecie. Od szóstego do ósmego grudnia spektakl można będzie zobaczyć w Warszawskim Teatrze Muzycznym Roma. Wielkopolski Konin stanie się stolicą polskiej piosenki dziecięcej i młodzieżowej. Już wkrótce zorganizowane zostaną tam eliminacje do czterdziestej piątej edycji festiwalu muzycznego promującego młode muzyczne talenty. Mogą wziąć w nich udział mieszkańcy powiatów konińskiego, słupeckiego, tureckiego i kolskiego. Przesłuchania na żywo odbędą się jedenastego stycznia w Centrum Kultury i Sztuki w Koninie. Zgłoszenia można wysyłać do końca roku.
I go, I'm holding robot.
Drzewa milczą to nowy film dokumentalny Agnieszki Zwiefki, która często porusza problemy społeczne i portretuje bohaterów z ciekawymi historiami. A taką ma Runa, szesnastoletnia Kurdyjka, która uciekła z Iraku do Polski przed atakami ISIS. Tutaj musiała szybko dorosnąć i po śmierci matki przejąć obowiązki głowy rodziny. Poznajemy ją bliżej przez animowane rysunki jej autorstwa oraz marzenia o powrocie do Iraku i ukończeniu studiów prawniczych. Czy uda się je spełnić? Film trafi do kin w piątek.
Można się śmiać przez łzy. Można także wyglądać słonecznych promieni przez krople deszczu lub płatki śniegu. I właśnie taką rozrywkę szykuje nam pogoda w najbliższych dniach.
W piątek temperatury dojdą do sześciu stopni, ale większość kraju przykryta będzie chmurami, z których pofruną drobne płatki śniegu. Ciśnienie zacznie spadać, co dodatkowo pogorszy warunki atmosferyczne. W sobotę najcieplej na zachodzie, gdzie temperatura osiągnie siedem stopni. Najchłodniej na Mazowszu, tam pojawią się opady deszczu ze śniegiem. Niedziela przyniesie intensywne opady deszczu w centrum oraz na Pomorzu. Na wschodzie pojawi się deszcz ze śniegiem. Żeby wystawić twarz do słońca, trzeba będzie się udać na Dolny Śląsk. Jak przerwać złą serię? Zwycięstwem oczywiście. Najlepiej okazałym. Właśnie takie zanotowała F C Barcelona, która pokonała Majorkę pięć do jednego. No i wszystko fajnie, poza tym, że Robert Lewandowski przesiedział mecz na ławce.
Kontuzja wyleczona i można wracać do gry w N B A. Jeremy Sochan rozegrał pierwsze spotkanie w barwach San Antonio Spurs od blisko miesiąca. Który to Polak? Widać go z daleka, a to dzięki jaskrawo zielonym włosom. Nowa stylizacja bardzo odważna, podobnie zresztą jak jego gra. Sochan mecz przeciwko Phoenix Suns okrasił double-double złożonym z czternastu punktów i dwunastu zbiórek. Niestety jednak nie pomogło to w odniesieniu zwycięstwa, bowiem Ostrogi przegrały ze Słońcami dziewięćdziesiąt trzy do stu czterech. Coraz bliżej pojedynku dwóch gigantów. Jeszcze w tym roku dojdzie do rewanżowej walki Tyson Fury kontra Oleksandr Usyk. W maju Ukrainiec odebrał Brytyjczykowi tytuł mistrza świata W B C. Hitem stał się zwiastun pojedynku, okrzyknięty już najlepszą promocją w historii boksu. W klipie Fury widzi rywala jako pielęgniarkę czy policjanta, zaś on sam Usykowi ukazuje się na przykład podczas robienia zakupów czy jadąc taksówką. Obaj więc są dla siebie koszmarem, który, jak mówią w rozmowie telefonicznej, trzeba raz na zawsze zakończyć.
We need to end this.
I am gonna end you.
Walka gigantów dwudziestego pierwszego grudnia w Arabii Saudyjskiej.
Polski Związek Piłki Nożnej ma już sto pięć lat. Urodziny świętował podczas wczorajszej uroczystej gali. Tym razem show nie skradli wcale ani prezes Cezary Kulesza, ani prezydent UEFA Aleksander Czeferin, ani nawet prezydent Andrzej Duda. Mieli godną konkurencję, bo podczas gali oglądano mecz polskich piłkarek, który dał im pierwszy w historii awans na mistrzowski turniej.
Grabowska, był moment, że można postrzelać. Grabowska!
No, bez dwóch zdań. Nasze panie zasłużyły na owację na stojąco, a męskim uczestnikom gali P Z P N spokojnie mogłyby zaśpiewać za Eugeniuszem Bodo. Wy jesteście mocni, silni, my słaba płeć, lecz my mamy coś, co byście wy chcieli mieć, czyli awans na mistrzowski turniej. No, chcielibyśmy fakt, ale i tak gorąco gratulujemy. W końcu łączy nas piłka, prawda? Widzów Republiki łączy także program dzisiaj. Awans na antenę zanotuje o dziewiętnastej.
Policja u Didier Reyndersa, były komisarz Unii Europejskiej, podejrzany o pranie pieniędzy. Kraków. Śmierć na komisariacie. Co dalej z polską policją? Drożyzna uderzyła w portfele Polaków.
A skoro ostatnie godziny należą do kobiet, to na oklaski zasłuży z pewnością także prowadząca dzisiaj Danuta Holecka, bo z formą naprawdę trafiła. A kolejna jazda ekspresem jutro o szesnastej pięćdziesiąt pięć. Do zobaczenia.